Święta, święta i po świętach. Jak widzicie, udało mi się zakupić nowy czołg od Cobi. PzKpfw sześć Tiger Ausf. E. W skrócie jestem zaciekawiony, jaki będzie efekt. Otóż posiadam starszego Tygrysa, bodajże jeszcze z dwa tysiące siedemnastego roku i porównam, czy zestaw jest lepszy, czy gorszy od swojego poprzednika. Pudełko wygląda fajnie. Kolorystyka Tygrysa też jest bardzo ładna, jest ciemnoszary. Umalowanie tego czołgu jest bardzo dobre na walkę w mieście, jednak są trudności, jeśli chodzi o walkę na takim otwartym terenie. Z tyłu pudełka widzimy trzy zdjęcia historyczne, tył samego czołgu, dostajemy taki specjalny klocek z nadrukiem PzKpfw sześć oraz widzimy zastosowania czołgu, między innymi otwierany właz z silnikiem, otwierane przednie włazy i poruszająca się lufa. Czyli takie tradycyjne zdolności czołgu od Cobi. To tyle w sumie od pudełka, więc zobaczmy teraz, jak się prezentuje sam zestaw. Tak wygląda czołg. Moje pierwsze wrażenia są ciekawe, otóż powiem tak, Cobi odwaliło naprawdę dobrą robotę. Pierwsze wrażenie patrząc na ten czołg, po prostu chapeau bas. Nie da się inaczej tego po prostu określić. Wygląda prześwietnie, praktycznie jest po prostu ładny. Ciężko by to jakokolwiek określić. Zaraz przejdziemy do czołgu, omówmy najpierw przeciętnego niemieckiego żołnierza. Tak wygląda Niemiec. W skrócie jest przepięknie wykonany. Zacznijmy od góry, bo mamy furażerkę. Furażerka ta dostała specjalny niemiecki nadruk, który pokazuje, że jest to Niemiec. Mundur i furażerka jest genialnie zrobiona, po prostu prześwietnie. Tak samo jego buźka też jest piękna. Też na plus dodaję słuchawki, które tutaj widzicie. Jakby, pomimo tego, że wygląda jakby się je trudno zakładało, powiem tak, jak jesteśmy już przy słuchawkach, to łatwo jest zamontować. Po prostu wystarczy, o, nałożyć. I tyle, no. Takie proste, a tyle radości jest w stanie dać. Słuchawki możemy dać praktycznie na każdego żołnierza, na furażerkę głównie. Próbowałem to założyć na hełm, jednak są trudności. Najlepiej to właśnie na furażerkę założyć i możemy zrobić praktycznie takiego dowolnego ludka jako dowódcę czołgu, albo chociażby możemy przebrać na przykład Anglików w furażerki i na przykład bawić się, że rozpracowywują kod Enigmy.
Taki przykład historyczny. Do tego dostajemy chociażby pistolet, który no też jest bardzo ładnie wykonany, a jak każdy pistolet, praktycznie się niewiele nie zmieniło. Natomiast się zmieniła lornetka. Jak tutaj widzicie, ta lornetka po prostu wygląda inaczej. Jest przede wszystkim lepiej wykonana, nie łamie się i, jak, i można ją na luzie tak dać do oczu. No, <laughs> w pewnym sensie. Bo są oczywiście trudności w daniu lornetki do oczu, ponieważ no niestety ludki Cobi nie mają aż tak dobrej mobilności, to lornetka naprawdę pięknie wykonana. Całkowicie props dla Cobi za to. Germaniec sprawdzony, więc przejdźmy do czołgu. Co się pierwsze rzuca w oczy, to jego kolor, który jest taki szary, taki mocny szary. Autentycznie jest zrobiony bardzo ładnie. Kolor ciemniejszy od przeciętnych szarych zestawów. Tutaj macie dla porównania S D K F Z. Widać, że ta szarość jest całkowicie ciemniejsza. Wygląda tak bardziej mrocznie. I jeżeli ktoś zobaczy ten czołg w oddali, to to wie, że czeka cię tylko śmierć. Jedna rzecz, która mi się rzuciła w oczy z kosmetyki, jest to przede wszystkim tył.
Hello there.
Otóż z tyłu widzimy hełm niemiecki, który na tle tego wszystkiego wygląda po prostu bardzo ładnie. Też z tyłu warto tu pochwalić Cobi za silnik, który tutaj widzimy. O, proszę, tutaj pokażę wam. Wykonany jest po prostu prześwietnie. To nie jest jak w tych typowych zestawach Cobi taki silnik, tylko znowu to jest z klocków. Mi się bardzo podoba to, że Cobi wzięło sobie do serca rady wielu krytyków, którzy przyczepiali się do tych silników i tworzymy własne silniki z klocków. Wnętrze po prostu wykonane prześwietnie. Praktycznie też inne rury, jak widzimy chociażby tutaj, też są wykonane bardzo ładnie i widać, że naprawdę Cobi odwaliło kawał dobrej roboty, żeby odwzorować ten czołg jak najlepiej się da. Postscriptum, jeśli się spytacie, czemu tutaj nie ma tej części, to już mówię, otóż kiedy sobie u mnie stało na biurku, to gdzieś mi spadła za biurko, potem przez przypadek to prawdopodobnie wyrzuciłem. Wiem, jestem idiotą. Podwozie i koła są zrobione bardzo ładnie i zostały zrobione praktycznie tak jak w oryginalnym Tygrysie. Jeśli chociażby gracie w gry typu War Thunder czy World of Tanks lub widzieliście Tygrysa na własne oczy, to możecie potwierdzić, że Tygrys właśnie miał takie koła. Dosłownie takie coś było. Chociażby widz-, bardzo dobrze też wykonany jest wizjer, w którym czołgista widzi, co się dzieje na froncie. Zostało to też zrobione w bardzo oryginalny sposób. Otóż klocek z wizjerem został przymocowany do klocków wystających, tak z boku. Co jest według mnie A oryginalne, B też fajnie zrobione. Bardzo ładne wykonane też jest działko, w którym dostaliśmy zupełnie inną lufę działka, do którego możemy strzelać do ludzi.
Albo do czołgu. Z przodu też widzimy łopatę, która może się nam przydać w na przykład robieniu okopu. Sama lufa też jest zrobiona bardzo dobrze. Widać tutaj, że obracanie się nie sprawia jej żadnego problemu. Jedynym problemem jest anteka, w której jeśli chcemy przewrócić lufę o trzysta sześćdziesiąt stopni, no to niestety zostanie ona praktycznie skoszona. Jest to taka mała wada. Również też, jak jesteśmy przy lufie, warto tutaj wspomnieć o dwóch włazach. Właz pierwszy i właz drugi. W obu tych włazach możemy wsadzić ludziki, które wyglądają w nich też bardzo dobrze. Podobnie jak na tyłach pudełka widzimy włazy, które możemy oczywiście otwierać. Jedyna wada z włazami jest taka, że jeśli je już otworzymy, to nie możemy ruszać lufą. Po prostu nie da rady, włazy są po prostu za duże. Też lufa, cała wieża musi być ustawiona przodem, żeby móc oba włazy zamknąć, bo jeśli nie, dzieje się coś takiego. De facto najlepszym rozwiązaniem... What the fuck, co ty tu robisz? De facto najlepszym rozwiązaniem jest zamknięcie, jest przesunięcie wieży najpierw w prawo, po czym zamykamy prawy właz, a potem w lewo, gdzie zamykamy lewy właz. Tak to się robi. Jeszcze ogromny plus dla Cobi. Chodzi mi tutaj o nadruk przy wieży Tygrysa. Otóż jest ona po prostu świetna. Widzimy tutaj dwie dziury, jeden najprawdopodobniej na karabin, drugi na patrzenie przez operatora wieży oraz patrzenie na potencjalne cele. Po prostu jest to chyba pierwszy zestaw Cobi, który posiada taką innowację i powiem tak, to jest po prostu świetne. Cobi, róbcie tak dalej, bo, bo to dodaje większego hype'u do samego zestawu. Uwaga, taki mały disclaimer. Właśnie chciałem poinformować, że udało mi się znaleźć tą część i tak wygląda pełny tył i powiem tak, wygląda po prostu przepięknie. To tyle z pozytywów, czas na wady. Pierwszą wadą to zdecydowanie lufa. Jest zdecydowanie za... <laughs> No co tu powiedzieć, no jest za lekko za... przymocowana. W przypadku jakichś bitew lub zabawy dzieckiem lekko przekręcimy czołg, no to lufa całkowicie odpada. I to wygląda naprawdę źle. Chociaż trzeba było dorobić coś innego, co by mogło tą lufę przymocować. Oczywiście wygląda to dalej bardzo ładnie i no, co mogę powiedzieć, tak średnio jest z tą lufą. Podsumowywując, zestaw po prostu idealny. Dlaczego? Otóż Cobi odwaliło naprawdę kawał dobrej roboty. Wzięli lekcje z poprzednich zestawów, wycięli niedociągnięcia, wycięli wszystkie wady z poprzednich zestawów Włożyli w ten zestaw i dodali trochę od siebie różnych elementów. I wyszedł ten zestaw. Jedynymi słowami, które dobrze oddają realia tego zestawu, to...
Deutsche Qualität.
Nie mogę użyć po prostu innych słów, żeby ten zestaw po prostu określić. To jest majstersztyk. Ten zestaw to po prostu kwintesencja samego Cobi. Super zestaw, super czołg, super wykonanie. Jedyne co to problem może być z zabawą dla małych dzieci, chociaż szczerze powiedziawszy nie polecam, chociaż szczerze powiedziawszy to młodszym odradzam kupno tego zestawu. Chociaż to jest troszeczkę za dużo powiedziane. Do układania zdecydowanie nie jest dla młodszych dzieci. Zestaw ten posiada ponad osiemset elementów. Małych. Zestaw ten posiada osiemset elementów. Momentami ja, doświadczony budowniczy, miałem małe trudności. Też zabawa tym zestawem może być. Może być super zabawa tym zestawem. Ale są trudności. Chodzi mi tutaj o odpadającą lufę i niektóre elementy z zewnątrz, które po prostu łatwo odpadają. Zestaw kompletny. Nie mogę to po prostu inaczej powiedzieć. Wszystkie elementy w tym zestawie są super. Zestaw oceniłbym jako... Ja tutaj się nie boję tego dać. dziesięć na dziesięć. Chociaż zabawka nie jest tego idealna, jako model po prostu jest piękny. Aż po prostu musisz mieć ten zestaw. Interesujesz się bronią pancerną lub drugą wojną światową, kupujesz to w ciemno. To jest zakup w ciemno. Jedyne wymaganie, jakie powinieneś spełnić, to powinieneś mieć jakieś minimalne obcowanie z klockami i jakiekolwiek doświadczenie, jeśli chodzi o budowanie z Cobi. Po prostu nie mogę inaczej, nie mogę dać innej oceny temu zestawowi, bo niższa ocena niż dziesięć na dziesięć to po prostu no nie wypada dać temu zestawowi. Widać, że Cobi naprawdę wzięło lekcje z poprzednich zestawów Tygrysa i stworzyli to. I według mnie Cobi nie stworzy nowszej wersji Tygrysa, bo ta wersja jest po prostu zbyt dobra. Jedyną wadą, jaką widzę, no to odpadające elementy z zewnątrz. Jednak da się to przezwyciężyć i nie jest to aż tak bardzo irytujące, żeby jakoś odradzić komuś ten zestaw. Ja powtarzam i będę powtarzać. To jest póki co co najmniej top pięć moich ulubionych zestawów od Cobi, jakie kiedykolwiek miałem. Jestem oczarowany tym zestawem i polecam zdecydowanie każdemu. I nie wiem, czy słyszycie, ale mój głupi sąsiad postanowił odpalić fajerwerki o godzinie trzeciej rano. Pozdrawiam. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia.